Kajtuś.
Będziesz kiedyś dużym chłopcem.
I'm just a kid who's four. Each day I grow some more. I like exploring. I'm Caillou. So many things to do. Each day is something new. I'll share them with you. I'm Caillou. My world is turning, changing each day. With Mommy and Daddy, I'm finding my way. Growing up is not so tough, except when I've had enough. But there's lots of fun stuff. I'm Caillou, Caillou, Caillou. I'm Caillou. <laughs> That's me!
Dzień Matki. Gdy Kajtuś się obudził, od razu szybko wstał, bo dzisiejszy dzień miał być wyjątkowy.
Zrobiłem mamie prezent, Gabciu, bo dzisiaj jest jej dzień. Zobacz. Gdzie jest mama?
Pozwoliłem jej pospać dłużej. Niosę jej śniadanie do łóżka.
Zaczekaj, tatusiu, zapomniałeś tego.
Kajtuś był z siebie dumny, bo sam zapakował prezent dla mamy. Nie mógł się doczekać, gdy mama go otworzy.
Dziś są twoje urodziny!
Dzień dobry, Kajtusiu. To nie są moje urodziny, dzisiaj jest Dzień Matki. A to pewnie jest prezent dla mnie.
Otwórz go.
Mam chyba lepszy pomysł. Otworzymy go po lunchu.
Co to jest lunch?
To taki wczesny obiad koło południa. Mama ma dzisiaj swój dzień, więc zabieramy ją na lunch do restauracji.
Tak! Jipki!
Witamy pana i panią. Proszę za mną. Stolik jest już gotowy.
Do Kajtusia nikt nigdy wcześniej nie powiedział pan. Poczuł się teraz, jakby już był dorosły.
Gdzie jest jedzenie, tatusiu?
Potrawy są serwowane tam. Musisz pójść i nałożyć sobie sam. To się nazywa bufet.
Masz, kochanie, musisz wziąć ze sobą swój talerz. Pan był tutaj pierwszy, Kajtusiu. Trzeba się ustawić i poczekać, aż będzie nasza kolej.
Kajtuś nigdy wcześniej nie widział tak wielu potraw. Zupełnie nie wiedział, od czego zacząć.
Ja sam chciałbym nieść swój talerz.
Dobrze, ale uważaj. Idź bardzo powoli.
A, a,
Nie przejmuj się, ktoś to posprząta.
O,
Ale chyba ja teraz wezmę twój talerz.
Kajtuś był zawiedziony. Myślał, że pokaże mamie, jak dobrze sobie radzi.
Nie smakuje ci, kochanie?
już się najadłem, tatusiu. Możemy iść do domu?
Chyba widzę coś, co poprawi ci humor.
A mamusia nie dostanie tortu ze świeczkami?
Kochanie, na Dzień Matki nie podaje się tortu. Który kawałek wybierzesz dla siebie?
Jeśli pan sobie życzy, to mogę przygotować coś specjalnego.
<laughs> Z okazji uro... Ups, <laughs> znaczy wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Matki.
Dziękuję, Kajtusiu. A pomożesz mi zdmuchnąć świeczkę?
<gasps> Musisz teraz otworzyć prezent, mamo. To jest mój ulubiony samochód. Możesz się nim bawić cały dzień.
Bardzo dziękuję. To najlepszy dzień matki, jaki miałam.
Jak Kajtuś został strażakiem. Kajtuś bawił się dzisiaj w tresera lwów w cyrku. Niestety jego lew nie chciał z nim współpracować.
Proszę cię, Gabciu, skocz! Tak jak ta myszka. Tadam! O. Wracaj! <laughs> Tu jesteś. O!
Kajtuś przestraszył się tego psa, ale Gabcio przestraszył się jeszcze bardziej.
Idź stąd! Możesz zejść, Gabciu. Pies sobie już poszedł. Zobacz, mam twoją ulubioną myszkę.
Gabcio był ciągle na drzewie, a Kajtuś bał się, że spadnie.
O nie! Tatusiu, pomocy!
Ta drabina jest za mała i nie dosięgnie Gabcia.
Musimy go stamtąd zdjąć.
Tak zrobimy, ale musimy wezwać kogoś z wyższą drabiną.
Kajtuś był rozpromieniony, gdy zobaczył strażaków i ich czerwony samochód.
Eryk? Czy to ty?
No pewnie! Hej! Dawno się nie widzieliśmy.
Zna pan mojego tatę?
Kajtuś był pod wrażeniem, że tata znał pana strażaka.
Pewnie, że znam. Jak byliśmy dziećmi, to bawiliśmy się razem. Mam na imię Eryk. A ty?
Kajtuś.
Miło cię poznać, Kajtusiu. A teraz pokaż mi prędko, gdzie jest kotek. No dobrze, Sabino, wypuszczaj drabinę. Kicia już zaraz będzie z nami.
Nie obrazisz się, jak wezmę tę myszkę? Dzięki. Tutaj jesteś, koteczku. Chodź do mnie. Zobacz, co mam tutaj.
Kajtuś nie wiedział, że drabina strażacka może sięgać tak bardzo, bardzo wysoko. I patrzył z podziwem na wspinającą się panią strażak.
Mam cię.
<laughs> Gabcio.
Bardzo wam dziękuję.
Do usług.
Mogę zajrzeć do środka samochodu?
Mam chyba lepszy pomysł. Może chciałbyś zwiedzić naszą remizę? Chyba że twój tata się nie zgodzi.
Zgodzisz się?
No pewnie, że tak.
A pojedziemy wozem strażackim?
<laughs> Oczywiście.
Tak! Do czego jest ten guzik?
Uruchamia syrenę, która jest na górze. Wciśnij go, jeśli chcesz.
Sam sobie poradzę, tatusiu.
Kajtuś chciał pokazać, że jest już duży i próbował wysiąść z wozu sam. Ale nie było to takie proste.
Ach, twoje nóżki są za krótkie, kochanie. Chodź, pomogę ci.
To są nasze specjalne ubrania. Trzymamy je tutaj, bo kiedy pożar wybucha, to trzeba je szybko założyć.
Te buty są bardzo duże i ciężkie.
<laughs> Przymierz je, jeśli chcesz.
Ach, ach, ach.
<laughs> Chyba jeszcze jesteś troszkę za mały, żebyś mógł w nich chodzić.
<laughs> Jeszcze. Bardzo ważne jest, żeby nasz samochód był zawsze sprawny i czysty.
A!
<laughs> Widzę, że nasza Iskierka bardzo cię polubiła.
A czy ona tutaj mieszka?
Iskierka tutaj pracuje, jeździ na akcję, żebyśmy byli pewni, że wszystkich wyciągnęliśmy z płomieni. Najbardziej lubi biegać za piłką. Może chcesz jej rzucić, Kajtusiu?
<laughs>
Kiedy jesteśmy na górze i włącza się alarm, to zjeżdżamy szybko po rurze i prędko ruszamy na akcję.
Tam jest chyba bardzo wysoko.
O, przyzwyczaiłbyś się. Kiedy zacząłem tu pracę, to bardzo się bałem tej rury. A potem trochę pozjeżdżałem i strach na zawsze minął.
Naprawdę?
Mhm. O, musimy jechać. Mamy wezwanie. Przyjedź do nas jeszcze, bo masz zadatki na dobrego strażaka.
Dla Kajtusia rura była jednak zbyt wysoka. Nie mógł obiecać, że kiedyś spróbuje po niej zjechać. Ale tata wiedział, gdzie Kajtuś może się wykazać odwagą.
Uuu! <laughs> Tadam!
Bardzo dobrze. Jeszcze chwila i żadna rura nie będzie ci straszna.
Nie bój się, Gabciu. Strażak Kajtuś przybywa, by cię ocalić. Już dobrze, nie bój się. Nie cieszysz się, że cię uratowałem?
Piętrowe łóżko. Kajtuś i Róża byli zachwyceni, że spędzają weekend u babci i dziadka.
Ja otworzę. Różo, jesteś za mała.
Czekam i czekam.
Babciu, zostaję u ciebie na noc. Babcia!
Pa, Kajtusiu. Pa, Różyczko.
Kajtusiu, zaczekaj.
Gdzie jest moje łóżko?
To teraz pracownia krawiecka, kochanie. Ty i twoja siostra będziecie spać razem.
Ale ja nie chcę dzielić pokoju z moją siostrą.
Jesteś pewien, Kajtusiu? Bo dziadek przygotował dla was niespodziankę.
Naprawdę?
Tak, czeka na was tutaj.
Ojej!
<laughs> Niespodzianka, dzieci! Piętrowe łóżko.
Ja chcę spać na górze. Ja też! Nie, Różo, ja tam będę spał. Luza też!
Tam jest jeszcze dla ciebie za wysoko, kochanie.
Musisz jeszcze troszeczkę podrosnąć, żeby spać u góry, ale tutaj też ci będzie dobrze. Pora spać.
<laughs> Ale to jest nasza forteca.
Pobawicie się tak znowu jutro. Chcesz, żebym ci pomogła wejść, kochanie?
Nie, dam sobie radę sam. A, a nie mówiłem?
Dobranoc, kochanie. Zgaszę światło, dobrze?
Dobrze, babciu. Dobranoc.
Kajtuś był tak podekscytowany swoim nowym łóżkiem, że w ogóle nie mógł zasnąć. Pokój z góry wyglądał zupełnie inaczej, a podłoga była bardzo daleko.
O, Różo, zasnęłaś? Nie bój się, Tobi. O nie! Tobi? Różo, musisz mi go podać. Dobrze.
Ale Róża bała się wejść na górę. Drabina zdawała się sięgać nieba.
No dobrze, nie wchodź tu, ja zejdę.
Kajtuś nie był pewien, czy dzisiaj w nocy chce się tam jeszcze wspinać.
Dzień dobry.
Czyżbyś bał się spać na górze, Kajtusiu?
Nie, to Tobi bardzo się bał, więc zostaliśmy wszyscy tutaj.
Zabawa bez zabawek.
Pierwszy! <laughs> Babciu? Dziadku! Słyszycie mnie? Nie ma ich w domu.
Może ja spróbuję.
Tatusiu, ja chcę zadzwonić.
O, witam was.
Cześć, tato. Do widzenia, Kajtusiu, bądź grzeczny.
Tata Kajtusia musiał załatwić dzisiaj parę spraw, więc Kajtuś przez ten czas został u dziadków.
Do zobaczenia! Dziadku, dostałem nową super zabawkę. Kręci się po podłodze, wydaje dźwięki i włącza światła.
Przyniosłeś ją tu?
Tak, jest w torbie. O nie!
Kajtuś nie mógł uwierzyć. Tatuś odjeżdżał z jego nową zabawką. Był bardzo smutny. Chciał przecież pokazać dziadziusiowi, jak ona się kręci.
Jak tata po ciebie wróci, to wtedy mi pokażesz. No chodź, zobaczymy, co robi babcia.
Kajtusiu, cieszę się, że cię widzę.
Dzień dobry, babciu!
Zostawię cię tutaj z babcią. Muszę iść do sklepu, ale niedługo wrócę.
To ja. Zobaczyłem, że w samochodzie została torba Kajtusia.
O, świetnie, ucieszy się. Halo? Cześć! Jaka miła niespodzianka!
Co się stało, Kajtusiu? Zawsze lubiłeś pracę w ogrodzie.
Moja torba została w samochodzie, a w niej była nowa zabawka.
Pewnie ci na niej bardzo zależało, ale wydaje mi się, że bez zabawki też sobie jakoś poradzimy.
Nie, ja chcę się nią teraz pobawić.
Wiesz, to troszkę szkoda, bo chyba coś znalazłam.
Co to jest?
To ziemniak. Daję głowę, że może z nim być tak samo ciekawie jak z twoją zabawką.
Miło było pogadać. Niedługo się widzimy. Oj, nie pamiętam, chyba coś miałem zrobić. Co to było? A, no tak, muszę iść do sklepu.
Dziadek zupełnie zapomniał o torbie z zabawką, tak jak i Kajtuś, ponieważ zbierał już z babcią ziemniaki.
<laughs> Znalazłem jeszcze jednego. O.
<laughs>
<laughs>
Czy mogłabym poprosić o ziemniaka?
Ja chcę to zrobić.
Lepiej, żebym to ja go przecięła, a ty możesz przynieść kartki. Kajtusiu, odbiłeś but. To właśnie teraz zrobimy z naszymi ziemniakami. Będziemy robić nimi wzorki.
To jest drzewo.
Drzewo, kochanie, a u ciebie?
<laughs> Jajko.
Już jestem. Wszystko w porządku?
Tak. Kupiłeś może jajka? Bo zapomniałam, że nie ma.
Zobaczmy chleb, mleko. Kupiłem coś jeszcze? Nie, nie kupiłem.
Tu jest jajko, dziadku.
To prawda. I jakie duże! Oj, chyba muszę pójść do sklepu kupić trochę więcej.
Mogę iść z tobą? Wezmę ze sobą ten rysunek, żeby nie zapomnieć.
To świetny pomysł.
Dziadku, zobacz! Tutaj jest narysowany dinozaur.
To znaczy, że w środku jest prawdziwy?
Nie, <laughs> w środku są tylko płatki.
Chyba masz rację. A teraz na poważnie. Pamiętasz, co przyszliśmy tutaj kupić?
Jajka!
No przecież. A wiesz może, gdzie one są?
Pewnie.
Hej, zaczekaj na mnie!
Zobacz, dziadku, to ziemniaki.
<laughs> Tego mamy pod dostatkiem.
Czy mogą być te?
Zazwyczaj kupuję te drugie. O, nie możesz tak rzucać jajkami, Kajtusiu.
Dlaczego?
Bo mogą się bardzo łatwo potłuc.
Dobrze je trzymam?
Idejalnie!
Babciu, zobacz! Przez całą drogę je niosłem i w ogóle ich nie potłukłem.
Kajtuś już wie, że jajka są delikatne.
A dziadziuś zapomniał, co chciał kupić.
Ale na szczęście mieliśmy ten rysunek.
Gdy was nie było, zrobiłam zupę.
Mmm, to nie jest zwykła zupa. To najlepsza warzywna zupa na całym świecie. Zobacz, Kajtusiu. Te plasterki ogórka wyglądają jak oczy.
<laughs> A to będzie nos.
<laughs>
<laughs> A to będą wąsy.
Ojej, jaka buzia! Ale niestety ukradnę wam ten nos.
Tatuś! Odjechałeś z moją torbą.
Nie, zostawiłem ją dziadkowi.
No tak, Kajtusiu, ale zapomniałem ci ją przekazać. Przepraszam.
Zobacz, kochanie, twoja zabawka była tutaj cały czas, a ty się nią w ogóle nie bawiłeś.
Ale za to poszedłem z dziadkiem do sklepu.
I dobrze zrobiłeś.
Tatusiu, zobacz!
No i jest twoja zguba. Pokażesz mi nową zabawkę?
Nie, chcę jechać do domu i pokazać mamie rysunek.
Ziemniaki?
Używaliśmy ich do malowania, wykopaliśmy je w ogródku, a potem babcia przecięła je na pół i robiliśmy nimi wzorki.
I właśnie tak Kajtuś dowiedział się, że bez zabawek też można miło spędzić czas.